Ważna sponsorem wyścigu piętnastego jest portal internetowy po bandzie kropka com kropka p l. No i już mamy zawodników pod taśmą maszyny startowej. Widzimy również, że na pierwszym polu pierwsze pole zajmuje Jakob Thorssell, a to oznacza, że zawodnicy Texom Stali Rzeszów zamienią się polami startowymi. Jakob Thorssell już na polu pierwszym, na polu drugim w kasku białym Chris Holder i w kasku żółtym najbliżej bandy Bartosz Smektała. Zawodnicy Fogo Unii Leszno polami się nie zamieniają. No i dojeżdża jeszcze pod taśmę maszyny startowej Marcin Nowak, kask czerwony. Dawaj, dawaj Marcin, defekt, mamy nadzieję, nie popsuł planów zawodnikowi miejscowych i będzie starał się uzyskać w kolejnym wyścigu jak najlepszy rezultat. Od krawężnika Jakob Thorssell, niebieski, biały Chris Holder, czerwony Marcin Nowak i żółty Bartosz Smektała. Wyścig piętnasty.